Witajcie, moi mili. Dzisiejszy dzień będzie wyjątkowy, bowiem chciałbym wam opowiedzieć o jednym z moich największych autorytetów. Człowiek ten z bólem serca przyznając dorównuje samemu Pudzianowi swoją zajebistością, ale o kim mowa? Mowa o samym Johnem Sinsie, szerzej znanym pod pseudonimem Łysy z brazzers. I wiadomo, mamy TikToka, Instagrama, fanpage'a i takie tam. Zostawcie nam tam followy, linki do wszystkich socjali macie w pierwszej linijce opisu, także zaczynamy! Łysy z brazzers, jak zapewne się domyślacie, to znany aktor filmów dla dorosłych, ale nie taki zwykły aktor, o nie, nie. W celu poszerzenia swoich kompetencji oraz poprawy jakości filmów, w których gra, Łysy nie bał nauczyć się wielu profesji, takich jak zawód hydraulika, lekarza, trenera fitnessu, piłkarza, mistrza karate, hitmana, dostawcę pizzy czy nawet policjanta.
This isn't about porn or smut at all, is it? This is about you.
Słowem, najbardziej utalentowany człowiek w całym wszechświecie, zawsze uśmiechnięty, wesoły, gotowy do boju, to jest właśnie Łysy z brazzers, jakiego znamy.
Besides, you're not really gonna shoot me.
Po obejrzeniu kilku jego dzieł, w których gra główną rolę, muszę przyznać, że jego umiejętności aktorskie są nienaganne.
Cześć.
Potrafi zbajerować każdą klientkę niezależnie od jej pochodzenia, wzrostu czy poziomu zarostu na plecach. I generalnie Łysy z brazzers to nie jest jakiś tam zwykły, przeciętny aktor porno. To wzór do naśladowania. Jest on moim bohaterem, jest on moim idolem. Udowodnił on, że będąc za młodu niepozornym chłopaczkiem można wyrosnąć na konkretnego babiarza.
Cześć.
Swoją drogą, gdyby życie wyglądałoby jak to w filmach, w których gra Łysy, to wyglądałoby to mniej więcej tak. Idziesz do sklepu po ogórki?
Posuwasz.
Idziesz do szkoły poprawić matmę.
Siumciarz.
Wchodzi do ciebie do pokoju, doznajesz rozkoszy.
Twój stary. Kakaowej.
O ile życie byłoby piękniejsze, czyż nie? Napiszcie w komentarzach, jakby wyście widzieli swoje przygody z tym związane. Przyznam szczerze, że spotkałem kiedyś Johna Sinsa i opowiedział mi pewną historię. Spał sobie spokojnie w domu, odpoczywał po 70 godzinach ciężkiej pracy na planie filmowym i nagle dobiegły do niego dziwne odgłosy pojękiwań i stukotu ze ściany, gdzie mieszkała starsza sąsiadka.
Ale ostra czekolada tam musi być.
Pomyślał sobie Łysy. Okazało się, że sąsiadka upadła i zajebała łbem o szafkę i stukała laską o ścianę, wzywając pomocy. Jednak nasz bohater zachował powagę sytuacji i podsumował wszystko jednym stwierdzeniem.
I tak zwaliłem.
I nie wiem, czy wiecie, ale Łysy z brazzers ma swój kanał na YouTube. Serio. Kanał nazywa się sinstv. Zgromadził on liczbę 1 600 000 subskrybentów. Na kanale Łysy głównie vloguje, mniej lub bardziej regularnie i w sumie widać po tych materiałach, że poza nieco niecodzienną pracą, Johnny jest na co dzień w porządku facetem, który uprawia sport, cieszy się z życia i generalnie jeżeli chcecie być niczym Pudzian, co za czym idzie być niczym Łysy z brazzers, to nikt inny jak Łysy z brazzers wam nie powie, jak to zrobić. Dlatego polecam kanał Łysego z brazzers, możecie nawet pozdrowić go od redakcji BORBOBtv w komentarzach i nie żebym chciał nakręcić z nim jakiś film ze mną w roli głównej, natomiast Łysy z brazzers ubrany w codzienność w subikach zawsze na propsie.
Polecam.
Brush my teeth.
Get dressed. I don't hate my real name. It's just, I don't know. I just like Johnny better.
W sumie Łysy jest dobrym przykładem, jak powinno się na co dzień funkcjonować. Serio, w dzisiejszych czasach piwnych brzuszków i zakoli na jajkach Johnny jest pierwowzorem do naśladowania. Łysy ojciec, łysy dziadek, łysa glaca to mój spadek. Tak można podsumować naszego bohatera. Łysy z brazzers, człowiek wszystko, który codziennie pokonuje swoje słabości, abyśmy my mogli czy alienować predatora do upadłego.
Telepać kapucyna.
Witajcie, hej, cześć, czołem! Witam, elo, siemaneczko. Chciałbym wam opowiedzieć dzisiaj o pewnej aktorce. Aktorka ta z pewnością jest wam bardzo dobrze znana, ba, zapewne każdy z was widział ją niejednokrotnie na memach Facebooku, Kwejku czy chociażby podczas codziennej inicjacji przed wyjściem do szkoły.
Toczenia majonezu.
Ale o kim mowa? No oczywiście, że o Sashy Gray!
Oh my god.
A jeżeli jesteś nowy na tym kanale i nie do końca wiesz, co tu się właśnie od Janie Pawla, to pamiętaj, że na kanale jest o wiele więcej takich płezabawnych filmików, także po obejrzeniu tego filmiku masz co oglądać, także bez przedłużania zaczynamy!
I'm Sasha Gray.
Sasha Grey, a właściwie Marina Ann Hansis, jest według Wikipedii amerykańską modelką, muzykiem, pisarką, a dopiero na końcu aktorką filmów dla dorosłych. No bo wiadomo, wszyscy znamy jej muzyczne kawałki oraz wiersze czy powieści. Dalej czytamy, że specjalizuje się ona w czekoladowych rozkoszach na stojaka.
Bum siakalaka.
Ciekawy jestem, czy u nas w Polsce dziewczyny również mogą sobie wyrobić taką specjalizację na studiach. Sasha urodziła się w stolicy stanu Kalifornia, która biorąc pod uwagę zawód aktorki paradoksalnie nazywa się Sacramento, choć nie ma raczej księdza, który by jej udzielił jakiegokolwiek sakramentu, no chyba że mówimy o księdzu Sinsie. Być może nie wszyscy o tym wiedzą, ale Sasha angażuje się charytatywnie, na przykład czyta książki biednym i chorym dzieciom, czy promuje stylizację słodkich piesków. W jednym z wywiadów Sasha powiedziała: przyznacie, że ciężko się z nią nie zgodzić. Tak szczerze powiedziawszy, większość filmów z Saszą po prostu mi się nie podoba. Są po prostu za brutalne, serio. Nie jest to może odpowiednia platforma na opowiadanie wam tego, natomiast mogę powiedzieć tylko tyle, że... A potem Sasha jak gdyby nigdy nic pójdzie czytać książki dzieciom. No ale jeżeli macie w bani, to bez wątpienia struganie Pinokia w produkcjach z Saszką macie jak w banku.
Nasrane.
Sasha jest utytułowaną aktorką. Zdobyła ona odpowiednik Oscara pornograficznego w kategorii chrupka czy kotupka, którą wcześniej zdobyła, która choć to wciąż jara jej poślugi i biesianne do kiosku.
Twoja stara. Stara. Zapierdala.
W 2007 zdobyła również wyróżnienie i 4 nagrody Złotego Banana za Doprawdy nie może poszczycić się złotym przyciskiem od YouTube'a za milion wyświetleń jak nasz poprzednik Łysy, ale bez wątpienia Sasha również zasługuje na solidnego klapsa w pupcie w kategorii mem roku. I nie wiem jak wy, ale ja po zmontowaniu tego odcinka w imię solidarności z fanami Sashy Gray odpalę sobie jedną z produkcji Saszki i spędzę miło czas grając na moim małym
Tamburynie.
Pindolkiem.
Siemaneczko, chciałbym, abyście spojrzeli w lustro, a potem prosto w swoje oczy i przyznali się do jednej rzeczy. Wszyscy oglądacie filmy dla dorosłych i toczycie majoneza do nich bez ustanku. Wszyscy, bez wyjątku. I ja to rozumiem, bo sam sobie czasem pofiflakuję fiflaczka i nie ma w tym nic złego. Ale jako iż BORBOBtv uczy i wychowuje, to przecież nie pozwolę, abyście formatowali partycję do jakichś aktorek niskiego szczeblu. Zatem dzisiaj przedstawiam wam trzy najlepsze według redaktora aktorki filmów porno. Jeżeli dotrwałeś, to zostaw łapeczkę w górę, jeśli tego nie zrobiłeś, i lecimy z koksem. 1. Lisa Ann. Lisa Ann to bezkonkurencyjna królowa, cesarzowa i imperatorka wszystkich milfów we wszechświecie. Jest to po prostu milf nad milfami, szefowa wszystkich milfów, prawa i lewa ręka królowej milfów, jaką jest sama ona.
Wow!
Mamuśka nad mamuśkami, przy której nawet mama Stiflera może się chować w cień. Jej wielkie, bezkonkurencyjne bimbały mogłyby napoić pół miliona mężczyzn, a jej słodka niczym landrynka brzoskwinia wydać na świat nieskończoną ilość potomstwa. Polecam fanom milfów 10 na 10. 2. Madison Ivy. Tej pani nie mogło tutaj zabraknąć, bowiem jest to aktorka w pełni profesjonalna i najwyższego kalibru. Ma wielkie dojce, jędrny sad, słodką buźkę i jednocześnie ma w sobie coś z milfa. Niestety zaniedbałem ostatniej filmy, za co należy mi się karne fapanie. I 3. Melanie Jane. Ta aktorka latynoskiego pochodzenia jest jedną z naszych ulubionych. Serio. Z każdym jej nowym obejrzanym filmem byłem coraz bardziej pod wrażeniem jej spektakularnego wystąpienia. Ciekawostką jest, że Melanie ma słodkie stópki. Polecam fanom latynoskich stópek. Wbijaj na kanał BORBOBtv po więcej śmiesznych filmików. Czytał Karmelek BORBOBtv i montował w sumie też.